No ale jedynie tu ewentualnie mogło być.
Pogubić, no ale
Ten jedynie tam gra młody. O.
Może wody się napijamy.
Ten jedynie.
Przeniesiesz mi wodę jedną z dołu?
Ten już, tak?
No, całą?
Nie, ten 23 tam malutki.
Aha.
No taki jest kiwoń.
Zwinny, zwinny, zwinny.
A co tam?
Oni są to jest mocniejsza grupa, nie? Bo tam jest 15.
Jo. Czy ci wygrali z tamtymi chyba 4-0, nie?
O.
Między sobą jak grali. Więc jedynie realne zagrożenie jeszcze od nich, ale nie sądzę też.
No to jeszcze od no.
A my z nim nie graliśmy, nie?
Nie, ostatni mecz chyba z nim gramy. Bramkarz jest na pewno starszy, 15.
Tak.
100%.
Nie mówię.
Zobacz, zobacz, kurde.
Jo, ta jest ta lepsza, no.
No ten mały jest
No.
Weź mi
taki zwinny.
No widać, widać.
te ręce z kieszeni.
Pierwszą bramkę stracona.
No pierwsza.
No ale mi kurde...
Pierwszą bramkę stracona.
Tak?
No.
Słuchaj, ty mi tu nie pchaj rąk do kieszeni, człowieku.
No Marcel strzelił.
Samobójcza? Marcel?
Ci powiem, żeby tu już nie było tych jajków.
Dobra, zaraz ten.
Chyba się otrząsnął, co?
Samobójcze to nie wpisywałeś.
No ja. Co?
To jest fajne.
No, no.
Na siłę na króla strzelców swojego robili. Tak zaliczyli bramkę chociaż
No, no.
Aha.
samobójcze, a jak mówię samobójcze, to
Marcel, nie chować się. Czemu oni się chowają z zawodnikami?
Ja pierdolę.
spisywanie.
Co za negusy. No tak. Piła, piła, piła. Olek.
Uderz, uderz. Dobrze, dobrze.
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 No z tej już nie mógł nic zrobić, tylko uderzyć. Dobrze zrobił.
Proszę bardzo, Kasper myśli.
Dziękuję.
No kurde, muszą się postarać chłopaki normalnie.
No. Dotknij tą wodę, nie? Dotknij butelkę z zewnątrz. Ona jest z dołu, tam z szatni.
Zimno.
Zimno, nie?
No.
Tam jest zimno. Przód jest zimno, co? Rzeczywiście tam jest taka gwizdka.
Dobrze, dobrze, nie ma faulu, no jak.
Jo.
Ale chociaż taki mecz, wiesz, coś się dzieje, nie?
Za dużo, nie? Wiesz, jo.
No. Za dużo w kupie, jeden na tę kulę.
Szybciej piłką, nie? Tu wiesz, jednego kiwniesz, a już nic.
Weź mi kręć tą butelkę.
Wiesz.
Co myślicie? Barcelona? Barcelona chyba, co?
Mam nadzieję.
Kurde, no ja też mam nadzieję.
Dziękuję bardzo.
O, bramkarz jest, kurde, zobacz.
Co mówisz?
Dobrze, dobrze.
O, jakby podała szybciej. Ja pierdzielę. Jeszcze mogą się wydarzyć różne rzeczy. Siemano.
Ja to miał siódma klasa.
Kurde, ale co jest, nie ty?
No.
Nie, tak kurde dostali tą jedną i teraz tak jakby się nie mogli trochę, wiesz.
Kurde. No, ale zobacz. I tacy się nie boją się, nie? Tacy są, kurde.
Poczekajcie.
No, no tak, nie, bo ci tutaj tacy są, wiesz, chcą biegać trochę ci zieloni.
No. Dobra piła, dawaj, dobra piłkę.
Zranili zwierzynę, poczuli krew i teraz ciągną.
13 też starszy. Tak mi się wydaje. Też duży chłopiec.
No właśnie chyba tu nie, tu jest inaczej, no, nie, nie?
Nie, już nie. Już nie, już.
Ogólnie
Nie.
No ale niebezpiecznie.
już chyba tego
Już nie ma tego chyba.
Niebezpiecznie, oj.
No tu nie, tu nie do połowy mają prawo.
Nie, ogólnie chyba w tym roczniku już nie ma. Znaczy, tak no mi się wydaje.
Tak jest? Ja, może tak.
Bo tam tydzień temu na Osirze też tak mieli. Że mogli za.
Ja tylko kto tak gra, to taka laga.
Dobrze, brawo. Nie mogą się przebić.
Oj, oj, oj.
Kurwa, zaraz dostaną drugą i będą nerwy.
Ci czerwoni trochę pod żółtych grają.
Głos wytniesz, nie? Jak coś, tam muzyczkę taką dobrą wstaw.
No.
Ja nie umiem, ja umiem tylko nagrywać, a nie umiem opowiadać.
Robimy te. Tak, trzeba albo wypikać to, wypikać.
No to daj żonie, ona ci
Wypicie.
ma chyba
Nie, nic strasznego, to jest spontaniczne rozmowy, także.
Tak.
Nic strasznego.
O życiu, o życiu.
No.
<laughs> Filozoficzne rozkminy. Olek, Olek. Oj, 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 oj.
Mówię kiedyś.
No, jest takie tylko.
Kto?
To Przechlewo dwójka.
Olek, nie rób takich rzeczy.
No kurde, ci powiem, że...
Nie, normalnie siedzą, nie? To są?
Ja.
Nasi mają problem.
Dawaj, dawaj. Nie, tam mógł sam do środka zejść. No może ta druga, kto tam jest na ławce, pokaż.
Mają te dwóch czy czterech wejdzie nowych do kadry, słabych świecie.
No. To jest to. Dobrze, brawo.
Aj.
Oj, oj, oj.
Będzie kiwał.
On idzie do lewej strony, nie? Swojej nogi.
Już, pierwszej no.
Dawaj, Olek!
Ole, przypadek fajny.
Ładuj! Brawo.
Aj, duży no.
No, za duży ten bramkarz.
On kurde, on 16 ten bramkarz czy pan tak wygląda jak ten, nie?
No bramkarz tam kurde broni.
On tam kurde jakiś 15, nie?
Kawał dziada.
Zobacz na twarz nawet, no gdzie on jest 16? On 15, 14.
No.
Weź legitymację zaraz.
On 15, on w 16 już chodził.
Strona jest.
Jo, no kurde tak, no zobacz.
Dobre ty.
Nie?
On, jak to mówisz, w 16 już chodzi.
No. Na pewno, on nie jest w życiu, no chyba taki dorośnięty.
Był.
W 16 ministrantem został, bo...
Zobacz, zobacz.
On był odpampersowany w 16.
Ona za długo ten, nie?
Brawo, Marcel.
Za słaby strzał
Było, nie było, brawo.
Tak.
ma w ogóle. Tak.
Ten 23?
No fajnie, fajnie.
Mają
Kurde, no.
Lecisz przodem bramkarza.
Nie zmieniam trener jeszcze zapomniał chyba.
No, no.
Któryś raz, słowa, nie?
No pani rozmawiała.
Co jest?
Zmiana składu.
Usłyszał człowiek.
Kurde.
Usłyszał.
Tak po połowie graj. Myślę, że ci sobie lepiej będą lepiej. I graj, graj, graj. Brawo.
Dobrze.
Jedź. Jedź ze strzałem.
Dobra piła.
Brawo, brawo, super zagranie, super zagranie.
Ale to było podanie, a nie strzał.
Aj!
Dobra, dobra.
Ten daje takie lagi, nie wiem po co.
No bo jest duży, widzisz.
No.
Oj.
Ale reszta by pomogła, nie?
Szymon. Nie ta bramka.
No, w drugą stronę miał być taki strzał.
Nie ta bramka, Szymon.
O, w drugą stronę.
No jeszcze będzie ciekawy mecz na końcu. Byłem z nimi.
Jeszcze pierwsza też z nimi gra, nie?
Tak, na końcu, ostatni mecz, no.
Ostatni mecz. Ale kurde, mecz jest Przechlewa.
1-0 czy 0-0?
No, 1-0 dla Przechlewa.
Tak? Brawo.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ajajaj.
No przecież Marcel nie dotknął, czy dotknął?
Dotąd.
No.
No, dostał. Mały czeka tam.
Ja ci mówię, ten dzieci tam jest 16 lat.
Ty, a ten bramkarz, ja z nim do klasy chodziłem.
No. <laughs> Nie, ja mówię, trzeba kartę sprawdzić, nie?
Nie no, trzeba, wiesz?
Zaraz zobaczymy, czy ma tego Pokemona, bo kiedyś miałem taką.
I on mi też coś mówi.
Od gimnazjum.
No. Ja już nie chodziłem do gimnazjum. On też nie chodził.
Dawaj, Marcel! Oj, trzymał go tam.
Au!
Ciągnął go.
Co?
Ciągnął go za koszulkę.
No.
Ignacy jest.
Przyłóż i uderz. Ale nie to.
Oj, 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 oj.
No, ale ci powiem nie. To jednak nie.
Oliwier na obronie fajnie też gra, nie?
No, no, no. Dobrze, dobrze, dobrze.
Aby się przepchnął.
Grajcie chłopaki jeszcze chwilę.
Dawać Chojna!
No właśnie to mieliśmy w ogóle tych...
Ty!
Ole, brawo!
Aj, brawo! Ładnie.
Jednak jest.
Ja znowu? A przyszedł.
Siedzi, siedzi.
Ojej.
Oni mają same zwycięstwa.
No wiem.
No tak. Zieloni, kurde.
No.
O.
No i na razie widzisz, nawet w tym meczu.
Jest. I będzie wesoło.
No.
Przepiknął spokojnie.
Jeszcze szansa, że tamci nasi wygrają i po jednej przegranej wszyscy będą
Już tam przyłożę.
No.
mieli wtedy mała tabela.
Dobra, nasza, nasza. A nie, to.
No.
No to jeszcze może się dużo zdarzyć, ale czasu coraz mniej.
O.
Ten mały dobrze kombinuje tam, nie? 23.
Próbuję ta bramka, ale wysoko, ale
No.
Dobra.
Dobra, dawać, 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 panie.
Już jeden do przodu ruch. Brawo.
Dobra piła. Dawaj, Oliwier.
To jak wie.
No bez jaj. Dobra, tak kurde.
Karnego gwizdnąć.
I ręka była, ręka chyba.
No, było.
Była, nie?
Mógł spokojnie.
Dawaj, dawaj.
Była.
Było, no. No już.
Dawaj, dawaj.
Brawo!
Brawo, Antek! Ale się wyciągnął.
Brawo, brawo, brawo.
Jo, pięknie.
Było, pięknie.
Aj, czas leci.
Jo.
Oj, to było
Ja, kurde, no ratuję im, nie?
Brawo.
No.
Kurde, ci powiem, ratuję.
Graj, graj! Czas leci!
Aj.
Muszę grać szerzej.
Leci, ratuje. Brawo, brawo!
Brawo.
Aj! Kurde, no.
Tutaj Trzebika masz, Trzebika. Graj z Trzebikiem. Z Trzebikiem, bo wszyscy są tam.
Mhm. Właśnie.
Rożny, rożny.
Komu pięknie, właśnie, nie ma.
Nie, nie było?
Nie, jeszcze jeden przerwy. A nie, jest dwa chyba jeszcze przerwy.
Graj do niego, graj! Podnosić tej piłki.
Nie no, ten bramkarz będzie ciężko ustrzelić, on taki widzę jest ten. Żywy.
Z Anglii on, co?
Tak wygląda, nie?
No, Redford.
Jakby gdzieś z północnej Anglii.
No. Albo Irlandczyk.
Ja, może być, nie?
Nie?
Powiedz coś po angielsku. <laughs> Za siłę się odpowie.
Hello!
No. Brawo. Brawo.
Dawać minuta!
Szymon, zobacz, zobacz, Szymon, chłopak. Ja.
No nie, no lepiej.
Ostatnią szansę.
Podasz.
Ostatnią szansę meczu, nie?
No jeszcze jest tam, ale...
Włóż brameczki, pyk.
Ręka, dobra.
Ładuj, Alan. Alan po lewej, nie? Tak.
A dobrze chce tam, na prawo na Szymona.
Dobrze, no. Dawać pół minuty!
Dobra piła. Ładuj.
Siedzi, siedzi.
Ja.
Inny bramkarz nie wpuści, nie? Ten duży widzisz. Dawać 15 sekund!
Daj do Szymona.
Wrzucaj!
Tutaj Oliver.
Brawo! Ja! Co to było? Co to było? I ja to mam tutaj!
Dobry, nie?
Ja to mam tutaj, nie?
Aha, brawo!
Finał Ligi Mistrzów! No! 2-12 rocznik przegrał z 2-16. Zremisował.
Brawo. Brawo.
Ale ładnie puknął, co?
Pierdolę, no w końcu.